Miejsce naprawdę świetne, zarówno pod kątem plażowania, relaksu. Naprawdę piękne podsumowanie Miami. No to witamy kolejny dzień. Wczorajszy dzień halloweenowy był naprawdę epicki, a dzisiaj trochę stylóweczka na muchacho. Z racji tego, że już za parę chwil wybieramy się do innego miejsca, innego kraju, gdzie taka stylowa może być naprawdę ciekawa i wtapiająca się w tłum, ale jeżeli jeszcze tego nie wiecie, bo nie ma tego w tytule filmu, to jestem ciekaw, czy ktoś z Was zgadnie następny kierunek. Jeżeli tak, koniecznie napiszcie to w sekcji komentarzy. Tymczasem dalej jesteśmy w Miami, wybieramy się do, e, w stronę Miami Beach z powrotem, tylko tym razem w kierunku północnym, w stronę północnej plaży po prostu. Jesteśmy znowu na promenadzie, tym razem idącej w kierunku plaży północnej. No i cóż można powiedzieć? Mieliśmy taką refleksję z Adą przed chwilą, że pobyt w Miami około tygodnia to jest naprawdę świetny czas, żeby po pierwsze zasmakować klimatu tego miasta, po drugie zobaczyć najważniejsze rzeczy, znaleźć trochę czasu na pobyczenie się na plaży, odwiedzenie centrum. Taki optymalny czas, a jeżeli przypadnie Wam jeszcze, tak jak i u nas tym razem, zobaczenie tego miasta, czy ogólnie innego miasta w Ameryce podczas Halloween, to wydaje mi się, że jest to naprawdę piękna przygoda, dająca zasmakować Stanów Zjednoczonych w wielu różnych wymiarach. A w ogóle jesteśmy na tej promenadzie i to jest o tyle fajne, że tutaj można iść albo jedną ścieżką, która biegnie oczywiście przez plażę, albo taką wybrukowaną, gdzie jeżdżą też rowery, hulajnogi i tego rodzaju sprzęty, albo taką pomiędzy, można powiedzieć, taką na wydmach, która jest naprawdę super, bo daje trochę bryzy morskiej, a jednocześnie daje e, vibe tego, że jesteś na plaży i widzisz to wszystko. Dzisiaj woda jest naprawdę piękna, lazurowa, choć trzeba powiedzieć, że ta plaża, na której jesteśmy i w kierunku której idziemy, czyli ta plaża północna, niewiele różni się od tej South Beach. Może tyle, że jest po prostu mniej uczęszczana i mniej popularna, więc jest trochę luźniej. Ale ciekawostka, którą chciałem wam pokazać, jest tutaj. Mianowicie, nie wiem, czy to będzie widać, ale to jest tabliczka informująca o tym, że jest to miejsce wylęgarnia żółwi. I sezon trwa od maja do końca października, więc teoretycznie właśnie się kończy, bo jesteśmy tutaj w listopadzie, na przełomie listopada, października, listopada. Ale taka ciekawostka, że chronią tutaj ten obszar i zwracają uwagę na to, żeby być po prostu ostrożnym, bo małe żółwiki w drodze.
Odbiliśmy kawałek od plaży. Jesteśmy w tak zwanym Bal Harbour, moi drodzy. <laughs> Śmieję się oczywiście, ale tak patrząc na ten rzut dzielnicy i to, że wcześniej były tutaj jakieś koszerne jedzonka i paru panów z charakterystycznymi żydowskimi nakryciami głowy, śmiem twierdzić, że trafiliśmy na całkiem bogatą dzielnicę. No powiedzcie szczerze, to wygląda już tak luksuśnie. Luksuśnie. Pałace, autka lśniące, a tutaj za linią tych wysokich wieżowców, hoteli, które są zlokalizowane zaraz przy wybrzeżu, znajduje się właśnie Atlantyk. No, jest tutaj naprawdę elegancko. Trzeba to przyznać. Nawet przystanki autobusowe są tutaj zgoła odmienne niż to, co było wcześniej. Zadaszone, ładnie odmalowane, kosze sterylnie czyste. No i ta wszędobylska, idealnie przystrzyżona trawa to akurat jest niezmienne, niezależnie od dzielnicy. Mam wrażenie, że <laughs> mają jakiś naprawdę kompleks na tym punkcie, bo każda trawka jest po prostu przystrzyżona, jakby codziennie tutaj przychodził jakiś fryzjer. A tu już zbliżamy się do punktu takiego ostatniego cypelka przed przekroczeniem tamtego mostu, gdzie Ocean Atlantycki wpływa w sam środek terenów miejskich. Wietrznie tu. A po mojej prawej i po mojej lewej znów rozciągają się plaże. Tyle, że żeby dotrzeć do plaż północnych, musimy przedostać się przez most, przez który teoretycznie przynajmniej nie można przechodzić na piechotę.
W ogóle zobaczcie, tutaj ludzie łowią rybki. Ale sztukę gość złowił. Niesamowite. Tam jest kolejna w ogóle, oni tutaj są przygotowani na grubo. Profesjonalny fotel, rozstawione wędki. Tutaj gigant wystaje, a tutaj kolejne ryby. A na dole chyba jakieś kraby. Tu z kolei inne skorupiaki. No widać, że jest pełna profeska. I dopiero zaczynają, bo reszta wiaderek pustych. A tam idzie rybak, do którego to należy. Ale fale są naprawdę przepotężne. Dobra, zmykamy stąd, bo nas zaleje. No dobra, jednak cwaniactwo jest do pewnego stopnia limitowane, bo centralnie obok nas przyjechała policja. A teraz stanęli idealnie przy wjeździe. Idealnie przy wjeździe na most, więc łapiemy autobusik, żeby tylko przebić się na drugą stronę. Jesteśmy już na drugiej stronie. Udało się. I taki może lekko cebulacki, ale jednak protip. Płatności w autobusie odbywają się nie tylko za sprawą gotówki, ale też kart. Natomiast jeżeli przyjeżdżacie tutaj z Revolutem, czyli kartą, która jest zdecydowanie najpopularniejszym wyborem w kontekście podróży po całym świecie, to niestety, ale nie przechodzi. Za każdym razem czerwony komunikat, że karta nie jest akceptowana i tylko od dobrej woli kierowcy zależy, czy was przepuści, czy nie. Taka nasza obserwacja, że osoby czarnoskóre mają zdecydowanie więcej wyrozumiałości aniżeli biali, którzy po prostu wyrzucają nas do najbliższego sklepu, żeby rozmienić na drobne albo używać tylko amerykańskiej karty. A w ogóle taki mały off-top, doświadczenie amerykańskich toalet jest naprawdę dziwne. Już nie mówię nawet o tym, że nie uświadczycie tutaj e, takich spłuczek do wciskania, tylko wszystkie są taką wajchą, którą trzeba przesunąć. Poprzez to, że oni chyba nie wynaleźli jeszcze klapy do zamknięcia sedesu. No ale najważniejsza kwestia z mojej perspektywy to to, że tak naprawdę tu wszystko funkcjonuje tak na zasadzie, mm, tu wszystko, y, wszystkie toalety są odgrodzone takimi ściankami, które mają maksymalnie metr siedemdziesiąt pięć, metr osiemdziesiąt, więc sytuacja, w której stoicie sobie w kabinie, a obok was stoi równie wysoka osoba powyżej metra osiemdziesięciu, to moment, w którym robicie co trzeba i patrzycie komuś w oczy. To jest co najmniej dziwne. Zmierzamy już do Oleta River State Park. Tam za nami były wieże Trumpa. Tutaj są jakieś małe wysepki z prywatnymi jachtami. No, dzielnica kolejny raz powtórzę, ta część północna jest naprawdę, naprawdę zamożna.
Budynki hoteli i takie jeszcze przemyślenie, że naprawdę łatwo tutaj e, przeszacować te odległości. Wszystko wyrażone w milach. Na mapie wydaje się niedaleko. Gdy dochodzi co do czego, to okazuje się, że spacery to naprawdę kwestia długich godzin, więc jeżeli nie lubicie dreptać, męczy was to albo was to nuży, no to zdecydowanie warto po Miami poruszać się albo własnym samochodem, albo rowerem, albo komunikacją publiczną. Miejmy nadzieję, że przed zachodem słońca uda nam się tam dotrzeć, żeby nagrać chociaż część terenów zielonych. Tutaj jedna z tych takich wysepek prywatnych. No jak widzicie, wszystko strzeżone, wjazd zakazany dla nieprzypadkowych osób. Tutaj prywatne jachty. No widać, że na biednych tutaj nie trafiło. Oby to już było ostatnie przejście przez most, bo naprawdę jest już męcząco. Wszystko dostosowane pod samochody. Swoją drogą lasy, które tutaj widać, w parku, do którego próbujemy się dostać, to są lasy namorzynowe. Bo nie wspominałem o tym, jako że nie mieliśmy okazji pojawić się w Everglades, czyli w tych na terenach na Florydzie, które słyną przede wszystkim z aligatorów, ale chodzi głównie o to, że te lasy namorzynowe mówią nam też o tym, że Miami zostało skrupulatnie, konsekwentnie wybudowane rękami człowieka i nawet plaże, które widzieliśmy wcześniej, czyli Miami Beach, które mają tak piękny piasek, są naprawdę niczym perełka tego miasta, zostały stworzone ni mniej, ni więcej w ten sposób, że człowiek zaczął osuszać te bagna i tereny bagniste, zaczął przywozić piasek i tak to teraz wygląda. Natomiast prawdziwa Floryda, przynajmniej ta część, i prawdziwe Miami, przynajmniej w okresie, kiedy jeszcze nie było nazywane pewnie Miami i jeszcze nikt nawet nie wiedział, że tak będzie to miasto wyglądało teraz, wyglądało właśnie w ten sposób, czyli gęstwiny lasów namorzynowych, bagniste tereny, takie gęste, naprawdę gęste tereny. A nieco więcej o terenach e, związanych z namorzynami, z lasami namorzynowymi możecie sobie pooglądać na odcinkach prosto z Filipin, do których już teraz zachęcam. Są dostępne na kanale w playliście Filipiny. Wreszcie docieramy do Oleta River State Park. Oby tylko byli otwarci.
No bo widać, że teren strzeżony. Ulala. No tak, więc chyba wykrakałem. Pomimo pięknego napisu Welcome, mamy też nieco mniejszy i nieco bardziej dobijający napis, czyli park otwiera się o ósmej, zamyka się o zachodzie słońca. A niestety zachód słońca jest już bardzo niedaleko. Także przyspieszamy i zobaczmy, co się tutaj kryje. Wow, ale bajka. No po prostu rezerwat przyrody dzikich zwierząt. Tam jakiś biały ptaszek. Te lasy namorzynowe, no ilość zachwytów, które miałem i w Brunei Darussalam, i na Filipinach, i w wielu innych miejscach, może już nie sprawia, że to jest aż taki szok i aż takie e, piękne natury, ale i tak, kurczę, no jaram się, bo te drzewa jak pajączki są absolutnie przemagiczne. Pierwsza refleksja, że o, mamy tutaj napis Welcome to Real Florida, czyli witamy na prawdziwej Florydzie. I ciężko się nie zgodzić, że taki krajobraz to właśnie Floryda. Niekoniecznie zabudowania i hotelowce takie jak mieliśmy wcześniej. Niemniej jednak refleksja. Tak piękny teren w tak sercu tak ogromnej aglomeracji, no to jest coś pięknego. Patrząc na to, że idziemy tutaj praktycznie sami i wiem, jest godzina jaka jest, niemniej jednak idziemy tu praktycznie sami, sprawia, że no zastanawiam się, czy to nie jest po prostu miejsce, do którego docierają turyści, czy taki dzień, czy jaki jest inny powód, ale mając taką perełkę natury ukrytą wśród tych wszystkich betonowych kloców, kurczę, nie korzystać? A druga refleksja, już taka trochę otrzeźwiająca, znamienne, naprawdę znamienne jest to, że nawet w takich dzikich terenach wszystko jest, mam wrażenie, zrobione pod to, żeby zwiedzać to autem. Zresztą jeden z powodów, dla którego nie wybraliśmy się do Everglades, był właśnie taki, mianowicie nie mamy tutaj auta, a zwiedzanie Everglades praktycznie zawsze podsumowywane jest do tego, żeby wypożyczyć auto i pojechać do jednego punktu, do drugiego punktu i jeździć sobie w ten sposób. Tak samo i tutaj. Mijamy auta, to fakt, ale piechurów nie ma. Nie jest jednak tak różowo. Witamy na wejściu do parku, czyli to wszystko, co dreptaliśmy, to było chyba przed wejściem. No i mamy już Park Admissions Fees, Admission Fees, czyli zobaczcie, to już nawet nie jest podawane za człowieka, tylko za maszynę. <laughs> Nieźle.
Nikt normalny chyba tutaj nie wchodzi z buta. Zobaczymy, czy policzą nas jako jedną maszynę, czy dwie. <laughs> No to biedniejsi o cztery dolary, ale bogatsi o mapę. Dowiadujemy się, że zamykają o osiemnastej trzydzieści i że do pierwszego punkciku, który warto zobaczyć, em, mamy jakieś half a mile. Boże, ten ich akcent jest po prostu przytłaczający dla kogoś, kto duka po angielsku. Więc cóż, tak czy inaczej, e, może uda się chociaż trochę poobcować z tą naturą. Idziemy przed siebie i zrobimy pewnie taką pętelkę po tych pięknych, zielonych terenach. I chyba mamy złotą godzinę. No i tak to, moi drodzy, wygląda. Spacerek taką oto trasą. Na razie niezbyt porywającą. Miejmy nadzieję, że zaraz krajobraz się zmieni. Mm, niemniej jednak w tej broszurce opisują to w ten sposób, że jest to świetne miejsce dla mm, rowerzystów M T B, czyli amatorów rowerowania górskiego, tak to nazwijmy, czy terenowego. Dla kajakarzy, bo można tutaj gdzieś wypożyczyć chyba kajaczki, a także dla po prostu ludzi, którzy chcą sobie popiknikować, bo przed nami chyba takowe miejsca również się znajdują. Zaraz zobaczymy, gdzie uda się dojść. Jak widać, jest miejsce do wypożyczenia chyba desek typu S U P albo desek surfingowych, kajaczków. Mamy tutaj jakieś zaplecze w postaci restauracji, ławeczek i tego rodzaju rzeczy. Wreszcie stało się to, na co wszyscy czekali, czyli ostrzeżenie o aligatorach. Pamiętajcie, nie pływajcie z aligatorami. Ot oficjalne ostrzeżenie. Nieźle. No ale nie ma co się dziwić. Warunki idealne do życia dla aligatorów. Tutaj kolejne miejsce do piknikowania. Jakieś altanki, stoły. Wszędzie miejsce do grillów. No i plaża. Super miejscówka. Piękna alternatywa dla zatłoczonej Miami Beach i South Beach na przykład. Słowem podsumowania, miejsce naprawdę świetne zarówno pod kątem plażowania, relaksu, jak i e, dreptania sobie po tych wszystkich dzikich zaroślach, bo za moimi plecami są też ścieżki którymi można sobie po prostu krążyć. Czy to na rowerze, czy to właśnie kajakiem wzdłuż tych wszystkich pięknych em, lasów, czy po prostu chillując sobie tak jak tutaj ludzie właśnie kąpią się przy zachodzącym słońcu. Naprawdę piękne podsumowanie Miami.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!